Jak upadł polski przemysł? Czy i kiedy nadejdzie jego renesans? Witajcie! Przemysł obok rolnictwa i usług to jeden z trzech głównych fundamentów finansów państwowych, stanowiący swego rodzaju serce, z którego wychodzą impulsy dla pozostałej części organizmu zwanego gospodarką państwa. Obejmując produkcyjną działalność człowieka prowadzoną na dużą skalę z wykorzystaniem maszyn i potencjału ludzkiego oraz posiadanych zasobów naturalnych. Przemysł był kluczowym elementem industrializacji Starego Kontynentu i stworzenia potęgi Niemiec oraz Wielkiej Brytanii przed drugą wojną światową. Później tendencja ta została podtrzymana chociażby w niemieckim Zagłębiu Ruhry, które dzięki późniejszym transformacjom stało się jednym z najlepiej rozwiniętych regionów w Europie. W latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące piętnaście Polska również mogła pochwalić się drugim miejscem w Unii Europejskiej pod względem tempa wzrostu P K B per capita. Gdyby nie masowa likwidacja przemysłu po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, dziś zapewne nasza gospodarka byłaby znacznie bardziej zaawansowana technologicznie niż jest w obecnej chwili, gdy dopiero zaczynamy kłaść coraz większy nacisk na wysokie technologie. W obecnym czasie w Polsce i na świecie priorytetem jest rozwój przemysłu komputerowego, elektroniki oraz nanotechnologii. Co ciekawe, w zakresie wysokich technologii aktywnie działają zarówno duże, międzynarodowe firmy, jak i małe przedsiębiorstwa, które za cel wybrały sobie specyficzną niszę rynkową, którą udało im się znaleźć i zapełnić. Choć deindustrializacja była procesem zachodzącym w wielu krajach rozwiniętych, to skala tego zjawiska w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku była niestety rekordowa. Likwidując ponad trzydzieści procent zakładów pracy, a dokładnie około tysiąca sześciuset osiemdziesięciu, ustanowiono tym samym niechlubny europejski rekord w tej dziedzinie. Oczywiście likwidacja nie zawsze polegała na zamknięciu firmy na przysłowiowe cztery spusty, ponieważ wiele z tych przedsiębiorstw zostało wykupione przez kapitał zagraniczny. Potencjalny nowy właściciel, co zrozumiałe, kierował się przede wszystkim chęcią osiągania zysków i wchodząc do branż, które były najbardziej rentowne, jednak nie zawsze towarzyszyły temu zamiary zarobkowania. Czasem była to obca ekspansja mająca na celu tylko podkopanie naszego dotychczasowego dorobku, w tym także jednej z ważniejszych europejskich stoczni, czyli Stoczni Gdańskiej. Dlatego my w dzisiejszym odcinku dokładnie przeanalizujemy, czemu tak się stało i jaka przyszłość czeka polski przemysł. Zapraszam Was zatem do oglądania.
A, zapomniałbym. Pamiętajcie proszę o pozostawieniu subskrypcji oraz polubieniu materiału, jeśli to możliwe, ponieważ w dalszym ciągu wielu spośród widzów niestety tego nie zrobiło. A tym, którzy są już w gronie subskrybentów, bardzo serdecznie za to dziękuję. Nie przedłużając zatem, ruszamy z produkcją. W pierwszej kolejności w Polsce prywatyzowano przemysł farmaceutyczny, tytoniowy, alkoholowy, fabryki mebli, produkcję wyrobów czekoladowych, soków, papieru oraz kopalnie i cementownie. Nie trudno się domyślić, że zyski w tych konkretnie przypadkach były wręcz gwarantowane. Często kapitał zagraniczny przynosił bardzo pozytywne zmiany, doskonaląc zarządzanie i czasami wdrażając nowe technologie, dzięki czemu część ze sprywatyzowanych zakładów do dziś prosperuje, być może nawet lepiej niż miałoby to miejsce, gdyby wciąż były tylko w polskich rękach. Niestety, ale tak jak już wcześniej wspomniałem, zdarzały się również przypadki wrogich przejęć, gdy nowy zagraniczny właściciel nie chciał rozwijać firmy, chcąc jedynie przejąć posiadany przez nią rynek sprzedaży, zmieniając profil działalności zakładu z produkcyjnego na na przykład handlowy lub doprowadzał do likwidacji, żeby nigdy więcej nie stanowił on już żadnej konkurencji. Jako dobry przykład można tu przytoczyć firmę Siemens, która kupując warszawskie przedsiębiorstwo Z W U T związane z rynkiem telekomunikacji czy wrocławskiego producenta polskich komputerów Elwro, uczynił z nich centra dystrybucyjne swojego koncernu, niszcząc w pewnym stopniu dotychczasowe osiągnięcia. Warto przypomnieć, że oprócz tego Polska miała też potężny przemysł cukierniczy, będąc jednocześnie jednym z największych producentów cukru i wyrobów cukierniczych w całej Europie. Część z takich firm także doprowadzono do upadku, bowiem po sprzedaży Niemcom czy Francuzom kierowali się oni jedynie chęcią przejęcia rynku i w wielu przypadkach pozamykali nasze rodzime zakłady. Podobny los spotkał też wiele innych wielkich polskich przedsiębiorstw państwowych, w tym także chociażby jedną z największych i najważniejszych stoczni w Europie, czyli Stocznię Gdańską. pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, mimo najlepszych wyników ekonomicznych ze wszystkich liczących się stoczni polskich, Stocznia Gdańska została postawiona w stan likwidacji przez rząd premiera Mieczysława Rakowskiego pod pretekstem słabych wyników ekonomicznych. Unikatowy żaglowy statek wycieczkowy Gwarek, budowany w tym okresie z braku funduszy, nie został ukończony. Jego kadłub przez kilka lat rdzewiał w jednym z basenów Stoczni Gdańskiej, po czym został sprzedany za granicę, Przebudowany na luksusowy statek wycieczkowy jako pięciomasztowy żaglowiec, który pływa od dwa tysiące pierwszego roku po morzach świata jako Royal Clipper. Później stocznia trafiła w ręce ukraińskich inwestorów, którzy doprowadzili ją do pełnej zapaści i ostatecznie do upadku. Jednak warto mieć na uwadze, że byli oni bezpośrednio powiązani z rosyjskim K G B, któremu zależało na tym, żeby Polska nie stała się zbyt silna. Jednak przemysł w naszym kraju przed upadkiem komunizmu był kluczowym elementem gospodarki, dlatego wielkich fabryk było zdecydowanie więcej. Sztandarowym przykładem wielkich inwestycji we wczesnych latach P R L był stworzony w Krakowie kombinat metalurgiczny początkowo imienia Lenina, a później funkcjonujący jako huta imienia Tadeusza Sendzimira. Ostatecznie ten wyjątkowo nowoczesny jak na tamte czasy kompleks hutniczy został zakupiony przez największego na świecie producenta stali, czyli koncern ArcelorMittal. Należy wspomnieć, że pierwsze powojenne inwestycje związane były jednak przede wszystkim z eksploatacją węgla kamiennego, na którym w pewnym stopniu opierała się gospodarka P R L-owskiej Polski. Dziś ponad połowa z nich została zamknięta z powodu coraz mniejszej opłacalności wydobycia z uwagi na głębokie występowanie surowca. Dokładnie rzecz ujmując, liczba czynnych kopalni zmniejszyła się z siedemdziesięciu do trzydziestu dwóch. Natomiast sama produkcja węgla skurczyła się ze stu siedemdziesięciu siedmiu milionów do dziewięćdziesięciu czterech milionów ton. Przy czym zatrudnienie w górnictwie stopniało z czterystu szesnastu tysięcy do zaledwie stu dziewiętnastu tysięcy. Także pozostałe branże, jak na przykład przemysł przetwórczy, różnie przechodziły transformację ustrojową z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Niemal całkowitej zapaści doświadczył nasz przemysł lekki, który był rozwinięty przede wszystkim w okręgu łódzkim, a ponadto w sudeckim i bielskim. W przypadku Łodzi ten uszczerbek na jej gospodarce niemal doprowadził do upadku miasta, które przeszło gigantyczną falę depopulacji, bowiem obecnie miasto ma tylko około siedemdziesiąt procent mieszkańców sprzed roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Na wcześniej wspomnianych obszarach do dziś przetrwało jedynie kilka dużych zakładów odzieżowych. Podobny los spotkał też fabryki obuwia z Radomia, Krapkowic czy Oleśnicy, gdzie funkcjonują już tylko nieliczni mali producenci butów. Przyczynił się do tego zalew tanich towarów z Chin, które dominują nie tylko w Polsce, ale i w Europie, a może nawet na całym świecie. Na nasze nieszczęście nowe otwarcie na rynki zeszło się z chińską ekspansją gospodarczą oraz boomem przemysłowym. A jak sami wiecie, raczej ciężko jest konkurować czterdziestoma milionami mieszkańców z ponad miliardem Chińczyków.
W chochlim tańcu wyprzedaży wszystkiego, co stanowiło o sile i bezpieczeństwie Polski, przyszedł też czas na tak zwaną restrukturyzację polskiego przemysłu stalowego. Kolejny sektor strategiczny gospodarki narodowej obecnie jest już niemal całkowicie wyprzedany. Tutaj macie listę zagranicznych przedsiębiorstw i poszczególne huty, które trafiły w ich ręce. Nabywcami była między innymi hinduska grupa kapitałowa L N M, która dwudziestego siódmego października dwa tysiące trzeciego roku podpisała umowę prywatyzacyjną z ministrem skarbu na zakup polskich hut stali. Całej wyprzedaży i upadku przemysłu nie sprzyjały karuzele V A T, które po dziś dzień mają w Polsce gigantyczną skalę. Bowiem dzięki tej działalności część firm stosowało praktykę nieuczciwej konkurencji, sprzedając towary po zaniżonej cenie, prowadząc do dalszego upadku i tak osłabionych hut, czy też innych przedsiębiorstw przemysłowych bądź handlowych. Dziś jednak polski przemysł powoli staje ponownie na nogi dzięki licznym inwestycjom Polaków oraz powolnej budowie nowej energetycznej potęgi, tym razem w oparciu o zieloną energię, chociażby dzięki firmie Polenergia, która zamierza wybudować na Bałtyku gigantyczne farmy wiatraków, które będą mogły zasilić nawet dwie trzecie Polski. Firma cieszy się ostatnio coraz większym zainteresowaniem wśród inwestorów, w tym także tych zagranicznych, co można zaobserwować po rosnącym kursie ich akcji. Oprócz tego Polska przechodzi przemianę infrastrukturalną, a już teraz w przemyśle transportowym jesteśmy najważniejszym państwem w całej Unii Europejskiej. A dzięki takim inwestycjom jak gigantyczna rozbudowa portu w Gdańsku, proces ten przybiera jeszcze bardziej na sile. Jesteśmy także mocno zaawansowani w tworzeniu jednej z największych fabryk chemii w Europie, czyli dokładnie polimerów Police za siedem miliardów złotych. Do tego w planach jest jeszcze budowa wielkiej kopalni srebra i miedzi, które zostały odkryte w okolicach Nowej Soli i Zielonej Góry. Ich wartość wycenia się na ponad sześćdziesiąt miliardów dolarów, więc zdecydowanie inwestycja ta ma ogromny potencjał. Polska stawia też na przemysł high-tech i już teraz nasi programiści od lat są doceniani na całym świecie, a swoją pozycję systematycznie umacniają też polskie firmy informatyczne. Najlepiej radzą sobie te, które oferują autorskie rozwiązania, czyli Asseco, działające z siecią firm w ponad pięćdziesięciu krajach. Odważnie w świat idzie też Comarch ze swoimi rozwiązaniami w chmurze oraz wiele młodszych firm, jak na przykład LiveChat. Prawdziwym fenomenem polskiej gospodarki jest branża gier. Jej wartość sięga dwóch miliardów złotych i szybko rośnie. Mamy już ponad trzysta studiów deweloperskich, a w wielu krajach najbardziej znanym produktem eksportowym z Polski jest Wiedźmin. I ostatnia mała wtopa autorstwa C D Projektu, czyli Cyberpunk, który pomimo wielu niedoróbek i tak nieźle zarobił.
Jeśli chodzi o konkretne branże, na które obecnie w Polsce powinno się kłaść największy nacisk, to ja osobiście wskazałbym na nowoczesną elektronikę i przemysł telekomunikacyjny, które w epoce cyfrowej nabierają szczególnego znaczenia. Ponadto przemysł chemiczny, obronny i przemysł lotniczy. Polska ma bogate tradycje, jeśli chodzi o przemysł lotniczy, dziś jednak większość zakładów tej branży została sprzedana kapitałowi zagranicznemu, jak na przykład mielecki Black Hawk. Oczywiście nasz rodzimy przemysł powinniśmy rozwijać w oparciu o nowe technologie i przemysły konsumpcyjne, dzięki którym od wielu lat istniejemy na rynkach zagranicznych, zwłaszcza Unii Europejskiej. Bardzo dobrym przykładem mogą tu być polskie firmy zajmujące się branżą oświetleniową, jak na przykład polska firma Solutions cztery G A, zajmująca się produkcją i rozwojem systemów oświetlenia lotnisk, lądowisk i helikopterów. Swoje produkty kieruje nie tylko dla lotnisk General Aviation, których jest ponad sto tysięcy na całym świecie, ale także do tych umiejscowionych w bazach wojskowych. Właściciele firmy, widząc, iż większość małych lotnisk nie mogących zmodernizować systemu oświetlenia konwencjonalnymi rozwiązaniami kablowymi, w nocy jest raczej niedostępna, właśnie z uwagi na brak stosownego oświetlenia. Uznali zatem, iż mogą stworzyć systemowe oświetlenie solarne bądź fotowoltaiczne, dedykowane do potrzeb użytkowania lotniska i na dodatek o pięćdziesiąt procent tańsze od systemu stacjonarnego. Kolejną bardzo znaną firmą z tej branży jest polska firma Lug z Zielonej Góry, która od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku godnie reprezentuje polską markę, a jej produkty obecne są na prawie siedemdziesięciu rynkach świata, oświetlając między innymi lotnisko we Frankfurcie nad Menem. Natomiast w zeszłym roku firma otwarła swoją nową fabrykę w Argentynie. Dlatego jak widzicie, ograniczenia tkwią tylko w nas samych, bo jeśli ktoś ma pomysł i umie go zrealizować, to Polska jest regionem o ogromnym wręcz potencjale, nawet z tego tylko powodu, że jesteśmy w samym środku Europy, czyli w miejscu, gdzie krzyżują się wszystkie szlaki handlowe. Mamy więc szansę być partnerem biznesowym dla każdego bez mała kraju na świecie. Co ciekawe, Polska jest jednym z końcowych ogniw tak zwanego nowego jedwabnego szlaku, a konkretnie jego kolejowej części prowadzącej z Chin do Europy, na którego powstanie państwo środka wyłożyło dziesiątki miliardów dolarów. Choć docelowo towary będą trafiać głównie do innych krajów, kluczowa pozycja naszego państwa na tak ważnej trasie świadczy o ogromnym potencjale naszej pozycji geograficznej. Rozwijając swój przemysł, powinniśmy się wzorować poniekąd na naszych sąsiadach Niemcach, gdzie sercem gospodarki są małe i średnie przedsiębiorstwa, których roczne obroty nie przekraczają pięćdziesięciu milionów euro i które zatrudniają mniej niż pięciuset pracowników. Do nich należy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent niemieckich firm.
Ponad tysiąc z nich to tak zwani Hidden Champions, czyli liderzy rynku światowego, nierzadko mało znani ogółowi społeczeństwa. Jeśli wszystkie te plany zostaną wdrożone w życie, a obecne zasoby zostaną wykorzystane, tylko jako kraj mamy wielkie szanse na rozwój nowoczesnego przemysłu, który będzie bardzo ważny w nadchodzącej erze przemian gospodarczych, gdzie kluczowa jest energia oraz produktywność. Dzięki nowoczesnym technologiom już teraz jesteśmy uznawani za kraj innowacyjny, a nasze tradycje przemysłowe powinny zostać podtrzymane, ponieważ jest to nasza wielka szansa na następne lata. Reasumując, dajcie proszę znać w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat. Ja dziś bardzo dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia niebawem. Cześć!